Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie projektu ustawy zawartego w druku nr 176, zgłoszonego przez grupę posłów Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w druku nr 176, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 442 posłów, za 204, przeciw 223, wstrzymało się 15. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie projektu ustawy zawartego w druku nr 177, zgłoszonego przez grupę posłów Koalicyjnego Klubu Parlamentarnego Lewicy. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w druku nr 177, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 444 posłów, za 206, przeciw 222, wstrzymało się 16. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie projektu ustawy zawartego w druku nr 223, zgłoszonego przez grupę posłów Klubu Parlamentarnego Polska 2050 Trzecia Droga oraz Klubu Parlamentarnego Polskie Stronnictwo Ludowe Trzecia Droga. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w druku nr 223, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Głosowało 438 posłów, za 171, przeciw 244, wstrzymało się 23. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Przystępujemy do głosowania nad wnioskiem o odrzucenie projektu ustawy zawartego w druku nr 224, zgłoszonego przez grupę posłów Klubu Parlamentarnego Koalicja Obywatelska. Kto z pań i panów posłów jest za przyjęciem wniosku o odrzucenie w pierwszym czytaniu projektu ustawy zawartego w druku nr 224, zechce podnieść rękę i nacisnąć przycisk. Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję.
Głosowało 444 posłów, za 206, przeciw 222, wstrzymało się 16. Stwierdzam, że Sejm wniosek odrzucił. Wysoka Izbo, proponuję, aby Sejm skierował poselskie projekty ustaw o zmianie ustawy Kodeks karny, zawarty w druku nr 176, o bezpiecznym przerywaniu ciąży, zawarty w druku nr 177, o zmianie ustawy o planowaniu rodziny, ochronie płodu ludzkiego i warunkach dopuszczalności przerywania ciąży, zawarty w druku 223, o świadomym rodzicielstwie, zawarty w druku nr 224, do Komisji Nadzwyczajnej, która zostanie powołana w celu ich rozpatrzenia. Jeżeli nie usłyszę sprzeciwu, będę uważał, że Sejm propozycję przyjął. Sprzeciwu nie słyszę. Dla Państwa informacji, po zakończeniu tej części głosowań zwołam Konwent Seniorów, tak abyśmy mogli uzupełnić porządek obrad i powołać Komisję Nadzwyczajną niezwłocznie, a więc za około kilkanaście minut.